Zamówiłem takie osłony łańcucha z AliExpress S R X. To jest jakieś takie tworzywo. No zobaczymy, miał być pomarańczowy. Myślałem, że będzie to bardziej intensywne, a to takie wypłowiałe. Więc do mojego Xmotosa no to bardziej by mi się podobało, takie jakby był bardziej intensywny. No ale zobaczymy. Widzę, że tutaj jakość tego odlewu to jest taka sobie, ale możliwe, że jak się to dobrze skręci i silnik się zagrzeje, czyli będzie ciepły, no to to wtedy ładnie się, ładnie się poukłada. Zresztą jak będę przykręcał, to przykręcę raz, zagrzeję silnik, pojeżdżę trochę i poluzuję śruby jeszcze, jak to będzie gorące albo ciepłe. No tak mi się wydaje, że powinno być ciepło od silnika, to wtedy jeszcze raz spróbuję to sobie ułożyć. Wziąłem dwie, chyba dwadzieścia cztery czy dwadzieścia pięć złotych na AliExpress to kosztuje. Na grupie sporo osób kupowało, więc tam też się o tym dowiedziałem, to mówię, zamówię. Zamówię i ja, póki na AliExpressie nie ma jeszcze podatku. Także dotarło mi to. Zobaczycie w dalszej części filmiku, jak to będzie wyglądać na, na motocyklu. A pewnie za jakiś czas zdam Wam relację, czy to się sprawdza, czy to się nie sprawdza. No wiem już na pewno, że z, tak jak mogliście zobaczyć w jednym z odcinków C R P P, że ten smar co, to łańcucha co mam, to on wszystko chlapie, także no to pewnie nie będzie ładnie wyglądać, no ale kupiłem, więc ten smar trzeba wykorzystać, ale już go, już go nie kupię.
Osłona na motocyklu prezentuje się tak, jak widzicie na wideo. Tutaj jakieś drobne szczelinki między silnikiem a tą osłoną są, ale zobaczymy, jak silnik się nagrzeje, czy to, czy to się nie ułoży ładnie tutaj pod silnik od gorąca. Bynajmniej w teorii tak mi się wydaje, że tak powinno być. No nawet nie wygląda to źle. Wolałbym, żeby była taka bardziej intensywna jak rama, albo jak tutaj są te nakładki takie, co mam na lagi. One są takie w bardziej intensywnym pomarańczowym kolorze. No ale jest jak jest. Myślę, że i tak przez to, że kupiłem ten smar do łańcucha z K dwa, który wszystko dookoła chlapie, to i tak to kurczę nie będzie tak jak, tak jakbym sobie zażyczył. No ale zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Pewnie za jakiś czas zrobię Wam aktualizację, update, jak to się, jak to się sprawuje, czy się trzyma, czy nie trzyma, czy tu jakieś kołki wchodzą, jak to z czyszczeniem, z trwałością, czy popękało, czy nie. Na pewno się dowiecie.
Ja osobiście za czym się zabiorę za naprawę, czy tam wymianę uszczelniaczy oleju w zawieszeniach, czy w amortyzatorach, to zawsze wszystko jest pierw umyte. Jest to taka woda ciepła, no bo to wiadomo, że im cieplejsza, tym lepiej ten brud schodzi. I używam takiego środka Tenzi, to jest BRUDEX.
No przez te kilka lat miałem różne, różne te środki i dla mnie to jest rewelacja, jeśli chodzi o odtłuszczanie. Taka, taki pojemnik litrowy kosztuje około dziesięć złotych. Może więcej, może mniej, zależy, czy właśnie kupimy jeden litr, czy większą tę bańkę, u kogo, gdzie, czy przez internet, czy gdzieś w stacjonarnym sklepie. Ta cena oscyluje w kwocie dziesięć złotych, może to być troszkę mniej, troszkę więcej, ale mniej więcej taka jest. No i tutaj mamy ten y, środek, uniwersalny środek czyszcząco-odtłuszczający. Także tego stosujemy koreczek. Niewielką ilość. Ja to zazwyczaj wlewam z dwa takie na bogato koreczki. I woda nam się robi taka zielona. Ładnie też pachnie. Tak cytrynowo. No i to naprawdę super odtłuszcza. Zaraz umyjemy sobie lagi przed serwisem. Obczyścimy z, z tego cieknącego oleju, wszystkiego, całego piasku, brudu, także to też dużo fajniej się później rozbiera. Nie jest człowiek tak bynajmniej w tej początkowej fazie uwalony w całym tym piachu, brudu, no i to też nie przedostanie nam się do środka lagi. A jednak panewki, troszkę piasku to znikną w mgnieniu oka, to jest delikatne, to wszystko pracuje w oleju, więc jak tam się dostanie piasek, no to to, to wiadomo, że to długo nie pojeździ. Myjemy tutaj dokładnie ten uszczelniacz kurzowy, pyłowy. Tutaj też możemy przemyć, wyczyścić. To właściciel będzie miał zawieszenie jak nóweczka.
A few moments later.
Wypsikamy kompresorem. Kto bogatemu zabroni? Niech schnie.